Święta zbliżają się wielkimi krokami, a wraz z nimi odwieczny problem z wyborem prezentu dla najbliższych czy przyjaciół. My oczywiście, jak co roku, zaprezentujemy Wam kilka technologicznych propozycji na prezenty, zarówno te tańsze, jak i nieco droższe. Oto dziesięć gadżetów, które świetnie nadadzą się na prezent świąteczny. Oglądajcie! Na pierwszym miejscu ląduje PowerCube. Ta kostka to nic innego jak bardzo wygodna listwa zasilająca w kształcie sześcianu. Jednak wyjątkowa jest w niej forma. Możecie ją podłączyć bezpośrednio do gniazdka lub używać jako tradycyjnego przedłużacza. Dodatkowo każde gniazdko jest od siebie niezależne, przez co nawet jeśli podłączycie tutaj spory zasilacz, to nie będzie on waził pozostałym gniazdkom. W ofercie są różne wersje kostek zasilających z kablem o różnorakiej długości lub wtyczką bezpośrednio do gniazdka. Do tego kostki mogą być wyposażone na przykład w gniazda U S B, przycisk on-off czy nawet ładowarkę bezprzewodową do smartfona. Ceny PowerCube'ów zaczynają się od trzydziestu sześciu złotych, a oczywiście linki są w opisie. Na produkty z linii PowerCube macie w sklepie powercube kropka p l piętnaście procent zniżki na hasło Technostrefa. Wiele osób często narzeka na słabą jakość dźwięku w laptopie, a jednak chciałoby czasem posłuchać muzyki czy obejrzeć film z lepszym audio. Dla takich osób idealnym prezentem będą głośniki Creative Pebble dwa zero. Te niewielkich rozmiarów głośniki zasilane z pojedynczego gniazda U S B potrafią grać naprawdę nieźle. Wszystko za sprawą dodatkowych membran pasywnych, które umieszczone są z tyłu tych małych głośniczków. Choć moda na głośniki komputerowe powoli przemija, to te grają zdecydowanie lepiej niż niejedne głośniki wbudowane w laptopa. A co za tym idzie, umilą one wieczór przy filmie czy serialu. Ich cena to dziewięćdziesiąt złotych. A teraz propozycja dla osób, którym zdarza się gubić lub zapominać o różnych przedmiotach, takich jak klucze czy portfel. Tutaj z pomocą przychodzi lokalizator notiOne Go. Dzięki niemu odnajdziecie zagubione przedmioty, czy nawet waszego pupila w mgnieniu oka. Całość działa w oparciu o technologię Bluetooth oraz o sieć stworzoną przez innych posiadaczy tego typu urządzeń lub aplikacji Janosik. Bieżącą lokalizację, jak i jej historię możecie śledzić w dedykowanej apce. Sam lokalizator może wysyłać powiadomienia do waszego smartfona, na przykład o tym, że zapomnieliście portfel, a dodatkowo wydaje dźwięki. Cena tego gadżetu to sto dziesięć złotych, ale jeśli kupicie ich kilka naraz, to cena wtedy spada, więc warto na przykład od razu zamówić dwa albo trzy. Teraz propozycja dla osób aktywnych, czyli miband cztery. O nim mieliśmy okazję nagrać osobny film na naszym kanale, a także na naszej stronie technostrefa kropka com znajduje się recenzja tekstowa tej opaski. Jest w tym momencie to najbardziej opłacalny fitband na rynku. Na pokładzie znalazł się dotykowy ekran O L E D, który umożliwia odczytywanie powiadomień, pogody czy tętna, a także na przykład sterowanie muzyką. Bateria w tym modelu, no to jest poezja, bo wystarcza na ponad dwa tygodnie pracy. Cena Mi Banda cztery to sto czterdzieści dziewięć złotych.
Były głośniki, to teraz przyszedł czas na słuchawki nauszne, czyli Audictus Winner. Bezprzewodowe słuchawki od polskiego producenta. Już kilkukrotnie pojawiły się na naszym kanale w różnych poradnikach i wciąż możemy je Wam śmiało polecić. Świetnie nadają się do słuchania muzyki na co dzień z głębokim basem i przyjemną dla ucha resztą pasma. Bateria w nich wystarcza na około dziesięć godzin ciągłego działania. Dodatkowo są niezwykle lekkie i ważą zaledwie sto trzydzieści osiem gramów. Całości dopełniają bardzo wygodne poduszki pokryte ekoskórą. Cena sto czterdzieści dziewięć złotych. Wracamy jeszcze na chwilę do głośników, jednak tym razem zupełnie przenośnych. Creative muvo Play to nowa odsłona legendarnej już serii głośników Bluetooth. Znajdują się w nim aż dwa przetworniki, a także dwie membrany pasywne, które w znaczący sposób polepszyły ogólną jakość dźwięku, ale także przede wszystkim niskie tony. Poprawiono też normę wodoszczelności. W tym modelu jest to I P X siedem, co w praktyce oznacza, że możecie ten głośnik zanurzyć na głębokość jeden metr na trzydzieści minut. Dodatkowym plusem dla wielu osób okaże się port ładowania. Jest to bowiem gniazdo U S B C, które już stało się przecież standardem, jeśli chodzi o smartfony. Głośnik muvo Play działa na baterii aż do dziesięciu godzin. Jego cena to niecałe sto sześćdziesiąt złotych. Teraz czas na nieco inny gadżet. O Google Chromecast już na naszym kanale mówiliśmy. Prezentował tam Rapid specjalnie dla Was zastosowania dla tego małego cacka. Pozwala to urządzenie zmienić praktycznie każdy telewizor, monitor czy nawet projektor w taki z funkcjami smart, na którym z poziomu waszego smartfona włączycie film na Netflixie, puścicie muzykę na Spotify'u czy pochwalicie się fotkami z ostatniego wyjazdu. A cena Google Chromecasta sto pięćdziesiąt dziewięć złotych. A dla tych, którym marzy się własny mini ogródek w mieszkaniu, stworzono Smart Garden Click and Grow. A jest to nic innego jak inteligentna doniczka, która za Was zajmie się podlewaniem czy odpowiednim naświetleniem roślin, jakie zawsze chcieliście mieć w swoim mieszkaniu. W ofercie dostępne są dwa rozmiary. Mieszczą one odpowiednio trzy oraz dziewięć specjalnych kapsułek z ziemią oraz nasionami wybranej przez Was rośliny. U nas akurat rośnie bazylia i pomidorki. Jednak oferta nie ogranicza się tylko do nich. Gotowe kapsułki mogą zawierać nasionka ziół, warzyw i kwiatów. Ale możecie spróbować również z waszymi własnymi nasionkami. Ceny Smart Garden zaczynają się od czterystu dwudziestu dziewięciu złotych. Z kodem TechnoStrefa macie dziesięć procent zniżki na ogrody Smart Garden w sklepie smart garden kropka p l. Szczegóły w opisie. Były już słuchawki nauszne. To teraz czas na te w pełni bezprzewodowe. Oto Creative Outlier Gold, o których już opowiadaliśmy na naszym kanale i pisaliśmy na stronie technostrefa kropka com. Doskonale nadają się one dla wszystkich aktywnych osób, które cenią sobie dodatkowo wysoką jakość dźwięku, długi czas pracy na baterii, no i oczywiście niezwykłą wygodę. Słuchawki dostajecie w pakiecie z etui ładującym.
Creative Outlier Gold dostępne są w cenie czterysta dwadzieścia dziewięć złotych. No i ostatnią propozycją, która zamknie nasze dzisiejsze zestawienie, jest nieco większy prezent. Tablety przeżywają tak naprawdę swoją drugą młodość i coraz więcej osób decyduje się właśnie na ich zakup. My proponujemy tablet Lenovo Yoga Smart Tab L T E. Ten model to jedna z najciekawszych propozycji w tym przedziale cenowym. Z racji, że jest to seria Yoga, nie zabrakło też zintegrowanej wielofunkcyjnej podstawy oraz całkiem przyjemnych głośników stereo. Do tego ekran Full H D o przekątnej dziesięć i jedna dziesiąta cala. W tym modelu znalazł się także panel, który można zintegrować z systemem Smart Home. Całości dopełniają wydajna bateria o pojemności siedem tysięcy miliamperogodzin oraz możliwość ładowania za pomocą gniazda U S B C. W cenie tysiąc sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych jest to naprawdę bardzo dobra propozycja. A linki oczywiście do wszystkich propozycji przypominam w opisie pod tym filmem. No i to już by było na tyle. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, która z moich dzisiejszych propozycji na technologiczny prezent Wam najbardziej przypadła do gustu. No i oczywiście dawajcie swoje propozycje, co chcielibyście dostać, e, albo co macie zamiar kupić swoim właśnie najbliższym, jeśli chodzi o technologiczne prezenty. Tymczasem ja życzę Wam już, e, z tego miejsca tak na zapas wesołych świąt oczywiście i prezenty wiadomo nie są najważniejsze, tylko rodzinna atmosfera, świąteczna atmosfera, e, przy wigilijnym stole i potem przez dwa dni świąt. Także już teraz ode mnie wszystkiego najlepszego i wesołych świąt, ale jeszcze przed świętami się zobaczymy, również w kolejnych poradnikach prezentowych. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, udostępniajcie, komentujcie poniżej, zajrzyjcie do opisu tego filmu, wpadnijcie także na naszego Instagrama. Mówił do Was Szakal, do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa!